Którą można sobie golić. Nie wiem, ogołacać sobie można konto bankowe, ale...
Mów z własnego doświadczenia.
Nie wiem, miałam koleżankę, która sobie jeszcze goliła jedną część ciała, mianowicie goliła sobie ręce.
Ale myślisz, że ja mam tu ręce?
No nie wiem, nic innego mi nie przychodzi na myśl.
Magdziu, na pewno nic innego nie przychodzi ci na myśl. Warto, bo zobacz, te najwyżej płatne są jeszcze wolne. Dawaj, śmiało.
Ale ja nie wiem, naprawdę, nie mam tutaj listy, więc...
Nie wstydź się, dziewczyno. Dawaj.
Co można sobie golić?
Dobrze ci radzę.
A to może jakaś podpowiedź? Nie da rady?
Dobrze, podpowiem ci. Mężczyźni raczej nie lubią włosów w tamtym miejscu.
O Boże. Jeżeli to jest to, o czym ja teraz myślę, to ja tego nie powiem.
Ale to nie mów tego, tylko powiedz, o czym teraz myślisz.
Nie! Mężczyźni lubią, ale u kobiety nie lubią tam włosów, czy u siebie?
Ale możesz to nazwać delikatnie. No przecież są takie nazwy, takie miłe.
No są, no.
Możesz milutko powiedzieć. No na przykład jak?
Część ciała, tak?
No właśnie, o to chodzi. Patrz, najwyżej punktowane odpowiedzi wolne, jest szansa na dużą kasę.
No to skoro już wiemy wszyscy, o co chodzi, no to odbyt, tak?